Czytałem, wiem, że się kibisz. Ten Stevie, to coś innego, man. Kto nie widzi, ten Stevie. Jakby zabrakło mnie, to bić tęsknili. Z życiem tańczymy dance really. To spędź styli, po prostu chcemy być szczęśliwi. I oto come on, do życia jest się kleimy. I oto come on, wielki
Zapraszam na Q and A.
come on, zróbmy najpierw. Życie jest takie fajne. Chcę zatrzymać czas i na zawsze utrzymać ten stan.
And now you've got yourself something funky.
Q and A w samochodzie. Dlaczego? Dlaczego akurat Q and A w samochodzie? Dlatego, że dawno nie było filmu w samochodzie i dlatego, bo mogę. Argumenty dziesięciolatka. Dlaczego? Bo tak. Dlaczego? Bo mogę. Dlaczego? Bo dawno nie było. Czy pójdziesz na miasto i podejdziesz do jakichś młodych dziewczyn, które mogą cię znać i zapytasz, czy Duda nas wyduda? <laughs> Nieśmieszne. Podejdź do jakiegoś dziecka trzy pięć lat i powiedz, że jesteś nim z przyszłości i że ma ratować ludzkość przed zagładą, więc powinien trenować. To jest Q and A, a nie wyzwania. To nie jest śmieszne. Wiesz? Ile razy dziennie masz pomysł na film i ile razy o nim zapominasz? Ciekawe pytanie, bardzo fajne pytanie. Dziękuję ci za to pytanie. Ty masz na imię Julio. Dziękuję ci za to pytanie. Dziękuję. Dziękuję ci za to pytanie. Pytanie jest naprawdę zajebiste. Z tym, że nie wiem. Ja nie codziennie myślę nad tematem filmu, okej, umówmy się. To zachodzi tak mniej więcej co dwa trzy dni. Myślę, szukam, co tam, o czym by tam nagrać, nie? Pytam was też na fanpage'u, żebyście dawali mi propozycje. Fanpage oczywiście jest w opisie, możecie go lajkować, bo tam się dużo dzieje. No i pytam was tam właśnie na tym fanpage'u. Myślę, na przykład mam jakiś pomysł czasami na film i potem o nim zapominam. Ale ile razy dziennie się to dzieje? Nie wiem. Ale często jest tak, że na przykład pod prysznicem wpadam na jakiś genialny pomysł, na jakiś genialny temat na film. Wychodzę spod prysznica, wycieram się, wychodzę z łazienki i kurwa nie pamiętam. Rozumiecie? To jest skleroza. Jaki jest twoim zdaniem najlepszy patent na podryw? Słuchajcie, wy się możecie śmiać, okej? Ale dla mnie najlepszym patentem na podryw jest to, jak stoi jakaś dziewczyna na przejściu dla pieszych, jest czerwone światło, ty podchodzisz, stajesz koło niej, patrzysz na to światło, patrzysz na nią, patrzysz na to światło, patrzysz na nią i w końcu mówisz do niej tak. Cześć. Też czekasz na zielone?
Nie, to nie jest dobry podryw. I nie, nie stosowałem go nigdy. Wierzysz w zjawiska paranormalne? O, proszę bardzo. Tutaj kolegę trzeba by było odesłać do filmu Charlie Charlie, ponieważ tam właśnie mówię o tym, że nie wierzę w takie rzeczy. Nie wierzę w jakieś duchy, zjawiska paranormalne, jakieś zjawy, istoty z nadprzyrodzonymi mocami. Czegoś takiego nie ma. W moim przekonaniu czegoś takiego nie ma. Jeśli ty w to wierzysz, okej, szanuję to, ale ja nie. Ja w to nie wierzę. Czy jest rzecz, która w stu procentach jest ok i pod żadnym względem cię nie denerwuje? Tak, jest taka rzecz. Tak, jest, jest coś takiego, co mnie nie denerwuje i jest w stu procentach dla mnie ok. Wiecie, co to jest? Wiecie, co to jest? Bo wy, to pytanie pewnie było skierowane dlatego, że na mój kanał wpadają filmy przeważnie o tym, że mnie coś denerwuje, że ja coś krytykuję. I ty wy myślicie, że jeśli na kanale są filmy, których tylko krytykuję i nic mi się nie podoba, to oczywiście nie ma rzeczy, która może mi się podobać, nie? I która mnie nie denerwuje, nie? A wyobraźcie sobie, że taką rzeczą jestem ja. Rozumiecie? Ja siebie nie denerwuję. Rozumiecie? Dla mnie, we mnie wszystko jest okej. Egoistyczne podejście, nie? Nie. Dlatego, że jest też, y, są inne rzeczy, które mnie nie denerwują i są dla mnie w stu procentach okej. Wiecie? Wiecie? To jesteście wy. Wy jako moi widzowie. I wiecie, co jest jeszcze fajne? Nowe koszulki na serafin kropka kapsel kropka p l też mnie nie denerwują. I, i odnoszę wrażenie, że w stu procentach są okej, nie? Także kup sobie koszulkę na lato, człowiek. Nie chodź w tej sprzed roku przepoconej, człowieku. Taki slogan reklamowy będę miał teraz. Przez te wakacje na koszulki, człowieku. Wiesz? To fajnie. Z racji tego, że słońce napierdala mi tutaj po prostu w tym aucie, nie mogę odpalić klimatyzacji, bo będziecie mieli szum w mikrofonie, postanowiłem otworzyć sobie okno. Mam nadzieję, że auta z jezdni obok nie będą wam przeszkadzać. Pozwólcie, że będę jeszcze tak niekulturalny, że sobie zapalę papierosa. Albo co? Masochista może, to ja też se zapalę. Albo co? Czemu nie? A dlaczego? A komu, po, komu to potrzebne? I co? I teraz umrę i będę śmierdział. Takie jest życie. Stanął ci kiedyś w szkole? No, kiedyś mi stanął w szkole, szczerze mówiąc. Było to na języku polskim mi stanął wtedy, pamiętam to jak dziś. Stanął mi wtedy na języku polskim w szkole. Serio? Serio myślisz, że będę odpowiadał na takie pytania? Uprzedzam twoje myślenie. Nie, nie będę. Czy srałeś kiedyś w szkolnym kiblu? Pamiętam, pamiętam to jak dziś. To było po języku polskim, bo na języku polskim mi stanął. Ale wtedy się jednak okazało, że to jest kupa, a, a nie mój penis. I poszedłem po prostu do kibla i zesrałem się w szkolnym kiblu. Serio myślisz, że będę odpowiadał na takie pytania? Uprzedzam twoje myślenie. Nie, nie będę. Co sądzisz o nastolatkach, dziewczynach, które szukają miłości w klubach? Przede wszystkim, jeśli ktoś szuka miłości w klubie, to znaczy, że jest kompletnym debilem. To po pierwsze, ponieważ w miłości, ponieważ w klubie miłości raczej nie znajdziesz. I pamiętajcie, że związek to nie jest to samo co miłość. I przespana jedna noc w łóżku to nie jest to samo co miłość. I to, że jesteście ze sobą pół roku, to też nie jest to samo co miłość. Można być ze sobą pół roku i się nie kochać. Można być yy, ze sobą dwa dni i się kochać. No, tak to jest. Takie jest życie, taka jest miłość, tego nie ogarniesz.
Nie ogarniesz tego. Nie ma szans, nawet nie próbuj, stary. Po co to, po co próbujesz to ogarnąć? Nie rób tego, bo nie ogarniesz. Dlaczego masz iPhone'a, a nie telefon z Androidem? To też dość fajne pytanie, bardzo mi się podoba to pytanie. Oczywiście pewnie myślałeś, że powiem, o, bo kocham Apple, bo produkty z Apple są takie fajne, bo mają to jabłuszko z tyłu i w ogóle jest lans, nie? Idę do Starbucksa, biorę duże cappuccino, bo żeby nie średnie i małe, bo za tanie. Wezmę duże cappuccino, albo najlepsze jakieś w ogóle, wiecie, taki hipsterowy napój ze Starbucksa, jakiś chai latte, albo coś takiego. Usiądę z, z iPhone'em i najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, jak siedzi taki hipster z iPhone'em w Starbucksie i nie kładzie go tak, ekranem do góry, tylko on go kurwa kładzie tak, żeby było kurwa to jabłko widać, rozumiecie, o co chodzi? Tak jest. Co sądzisz o innych youtuberach? Sam ich oglądasz? Nie kurwa, z kimś ich oglądam. I tak wiem, że nie odpowiesz. Okej. Jaki mało znany film polecasz? A propos mało znanych filmów, to ja wam powiem, że oglądałem ostatnio bardzo mało znany film. Ogólnie film jest o, o ludziach, którzy są w podróży i oni przeżywają katastrofę. Bardzo, bardzo mało znany film, ale bardzo mi się podobał. Oglądałem go pierwszy raz. E, pierwszy raz go oglądałem, bo no serio, no mało osób o nim słyszało w ogóle. E, także to nie ma w ogóle o czym dyskutować. Bardzo, bardzo jest taki niszowy film. Jeśli ktoś lubi takie kino, to zachęcam do obejrzenia. Naprawdę fajny film. E, oni potem tam, wiadomo, zakochują się, dwie osoby się zakochują, potem jest ta katastrofa, jedna z tych osób umiera. Nie pamiętam tytułu teraz dokładnie, ale coś to było... Titanic! Titanic się nazywał film. Pierwszy raz na oczy to widziałem, ale bardzo fajny. Jeśli myślałeś, że mówię teraz serio, to nie wiem, co ja mam powiedzieć sobie. Nie wiem, co mam ci powiedzieć w ogóle. Zostaw łapkę w górę, to jest koniec tego Q and A. Mam nadzieję, że filmik ci się podobał i mam nadzieję, że zostawisz tą łapkę w górę. Mam nadzieję, że będzie chociaż dziesięć tysięcy łapek w górę pod filmem. Zrobicie to? Zrobicie to? Zrobicie, bo wy jesteście ekipa Serafina. Do grupy możecie dołączać. Nie wiem, czemu jest tam tak mało osób. Grupa Ekipa Serafina na Facebooku istnieje. Wiecie o tym? Są tam zajebiści ludzie. Ja się tam nie udzielam, ale kontroluję. Czasami coś na coś tam się dzieje, rozumiecie? Na fanpage'e. I po koszulki. Bo są nowe koszulki. Uwaga, teraz się wyświetlają nowe wzory. Pyk, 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 pyk. Stryknąłem ze dwadzieścia razy, a nowych wzorów jest o wiele, wiele mniej. Wiecie dlaczego? Bo mogę. Dobra, moje podejście do tego filmu szokuje samego mnie. Dlatego ja się już z wami żegnam. Pamiętajcie o łapce w górze, komentarzu i piszcie, piszcie komentarze. Piszcie pytania do następnego odcinka Q and A, właśnie w komentarzu. Przejechał jakiś typ i się dziwnie na mnie patrzył, pewnie dlatego, że mówię do kamery. Ale wiecie, gdzie ja go mam? Pewnie w subskrypcjach. <laughs> Dobra, na razie, cześć.